Witajcie kochani. Dzisiejsza Bruksela co niedziela będzie miała miejsce na rondzie Montgomery. Rondo Montgomery zostało oddane do użytku 43 lata temu i to dokładnie 20 września. A dzisiaj, gdy nagrywam ten filmik, jest 21 września, więc można powiedzieć, że wczoraj Rondo Montgomery świętowało swoją rocznicę urodzin, 43. Dlatego chcę Was dzisiaj zabrać właśnie na krótki spacer po tym rondzie, jednym z największych, jeśli nie największym rondzie Brukseli, które ma bardzo ważne znaczenie komunikacyjne. Tak więc nie ma co się zastanawiać, chodźmy na spacer po rondzie Montgomery. No i zaczynam liczyć kroki. Zobaczymy, ile kroków ma to rondo. Właśnie tutaj jest kościół Saint-Michel, a obok niego zaraz będziemy szli, jest College Saint-Michel. Tak to wygląda. To jest ten słynny college. Tam wewnątrz, tutaj nie widać za drzewami, jest piękny kościół, który przylega do tego budynku. Tutaj widzimy jego urok. Zobaczcie, jaki piękny. Tak wygląda Rondo Montgomery w sobotę. Ruch jest niewielki. 2, 3, 4 pasy. Natomiast w tygodniu to tutaj jest Armagedon. To nie wygląda tak niewinnie i słodko, więc niedoświadczonym kierowcom raczej odradza się pchać tutaj na to rondo w godzinach szczytu, ponieważ dochodzi tutaj do wielu, wielu stłuczek. No i tutaj mamy takie słynne krzesełko. Jest to przykład tego surrealizmu za rogiem w Brukseli. Jak widzicie, to krzesełko jest takie dziwne, bo ono tutaj nie ma stopni. Ta drabinka nie ma takich stopni, po których można wejść dalej. Bardzo często oglądałam tą rzeźbę, powiedzmy, jadąc samochodem, mijając i zastanawiałam się, co autor miał na myśli. Otóż jest to dzieło polskiej artystki, poetki i belgijskiego artysty w ramach takiego projektu, który był prowadzony wiele lat temu, a miał na celu wyjście poezji do przestrzeni miejskiej w Brukseli. I tutaj mamy właśnie, tu jest chyba po polsku, jest po francusku, jest po niderlandzku. O krzesełku pisałam w poście Surrealizm za rogiem i to jest temat jak najbardziej aktualny, ponieważ Bruksela stoi surrealizmem.
Wyszło mi na teraz 110 kroków do jedna ćwiartka. Druga ćwiartka też wyszła równo 110 kroków moich. Jestem zdziwiona, bo nie sądziłam, że te ulice się przecinają tak równomiernie. Zobaczymy, czy rzeczywiście te proporcje zostaną dalej zachowane. Tutaj się spotykam z moimi znajomymi i przyjaciółmi. Jeśli kogoś mam stąd zabierać, to jest właśnie taki punkt, gdzie najłatwiej jest dla mnie dojechać i się spotkać. Też nie tylko ja spotykam się ze swoimi przyjaciółmi, czy odbieram tam kogoś z metra, czy z tramwaju, ale również właśnie to miejsce, ze względu na to, że takie tętniące życiem, wielowątkowe powiedziałabym, stało się też w pewnym sensie bohaterem mojej powieści Witraż. Właśnie tam na rondzie Montgomery spotykała się bohaterka mojej powieści. No to idziemy dalej. Mamy dwa razy po 110 kroków. Jest dość znana szkoła w Brukseli. O, tutaj ktoś skarpetki zgubił. Znowu wyszło coś koło 110 kroków. Tutaj jest piękny widok, bo tam dalej widać rzeczywiście dzisiaj pogoda bardzo sprzyja, mimo że jest dosyć chłodno, ale niebo jest przejrzyste. W tym kierunku dalej, w kierunku Unii Europejskiej, tutaj jest wiele akcentów polskich. Będziemy do nich wracać, do tych akcentów. Tam między innymi jest fajna pizzeria polska, Mniam Mniam. Jest polska ambasada, jest polski konsulat, jest perfumeria, w której są organizowane wspaniale zresztą wieczorki. Rondo Montgomery to jest taki fajny punkt wypadowy, baza wypadowa do różnych miejsc w Brukseli i nie tylko. Dzisiaj zatrzymamy się tylko tak ogólnie i skupimy się na rondzie Montgomery. Jest mój ulubiony antybohater. Generale Montgomery i historia, jaka go niechlubnie połączyła z polskim generałem Sosabowskim, opisałam w swoich postach. To były posty bardzo emocjonalne i odsyłam Was do nich, bo myślę, że one, mimo że napisane były, nie wiem, 2-3 lata temu, na pewno nie straciły na aktualności i w komentarzu pozwolę sobie podać link do właśnie tych postów. Krótko mówiąc, jest to historia o tym, że często wielcy ludzie okazują się być bardzo mali.
Ten ostatni odcinek okazał się mieć też około 110, może 120 kroków. Tak więc dziękuję Wam za ten dzisiejszy spacer ze mną. Tak, Rondo Montgomery jest takim ważnym punktem komunikacyjnym. Myślę, że nie ma nikogo w Brukseli, kto nie zna tego ronda z różnych względów. Jest tam chyba z pięć linii autobusowych, 5 linii tramwajowych, stacja metra. Na pewno te moje informacje odnośnie komunikacji miejskiej nie są precyzyjne, ponieważ ja niestety jeżdżę samochodem, najczęściej rowerem tylko lokalnie, ale przyjechać ode mnie tutaj na Rondo Montgomery rowerem to już dla mnie jest bardzo duże wyzwanie. Stąd bardzo szybko można wyskoczyć, że tak powiem, na autostradę. Miejsce strategiczne, powiedziałabym. Gdy nie znałam jeszcze Brukseli, to był dla mnie też taki punkt orientacyjny. Ja chętnie tam się umawiałam, ponieważ tam było łatwo dojechać. Bardzo często właśnie pokonywałam trasę tramwajem linii 81. Uwielbiałam ten tramwaj, uwielbiałam to miejsce. Można było w tym czasie przeczytać mnóstwo książek, poznać wielu ludzi. To jest miejsce, gdzie można się łatwo zagubić. To jest miejsce, gdzie jest dużo różnych kafejek, lepszych, gorszych, droższych, tańszych i jeśli się na przykład umawiam z jakąś moją koleżanką i zależy nam na czasie po prostu, no to właśnie tam, bo tam jest zewsząd blisko i tam jest wszędzie blisko. No cóż, mam nadzieję, że Was zainteresowałam tym filmikiem. Jeśli tak, to bardzo proszę o jakiś sygnał tego, że podobał Wam się ten film. I życzę Wam wspaniałej niedzieli i za tydzień znowu Bruksela co niedziela. Bardzo Was serdecznie wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się. Pa!